W analizy Player Paweł Borys, prezes Polskiego Funduszu Rozwoju. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam.
Trzy lata temu, koniec czerwca, wtedy usłyszeliśmy, ja usłyszałem, że siedemdziesiąt pięć procent aktywów z O F E ma być oddane Polakom na własność. Teraz słyszymy, że na własność tak, ale po osiągnięciu de facto wieku emerytalnego. Wtedy to było, miało ogromny urok, teraz kubeł zimnej wody. Uwierzyłem w to pierwsze, byłem naiwny?
Nie, no ja uważam, że ta propozycja jest lepsza. Te trzy lata temu, jak premier Mateusz Morawiecki mówił o tych siedemdziesięciu pięciu procent, tam nie było tej dyskusji, że od razu będzie można środki wypłacić. No była jakby debata, która trwała dwa lata na ten temat i w tej debacie wypowiadali też się prawnicy, konstytucjonaliści. I są dwa argumenty, dla których nie można z tych pieniędzy od razu sobie wypłacić. Pierwszy taki, że one pochodzą ze składki emerytalnej. No i jest opinia konstytucjonalistów, że no to służy zabezpieczeniu emerytalnemu te pieniądze i okej, można je przekazać jakby do sektora prywatnego, ale ono musi służyć celom emerytalnym, czyli rzeczywiście możemy z nich skorzystać po osiągnięciu wieku emerytalnego. No i to jest argument prawny, który chyba ciężko przejść, ale jest też drugi argument z perspektywy ochrony wartości tych środków. Pamiętajmy, że w tej chwili O F E to jest sto sześćdziesiąt miliardów złotych, siedemdziesiąt osiem procent jest zainwestowanych na warszawskiej giełdzie, no, w akcje polskich firm, czyli prawie sto trzydzieści miliardów złotych. Olbrzymie pieniądze. I gdyby nagle w sposób no, trudny do zaplanowania te środki można było wypłacać, to mogłoby to wywołać potężną wyprzedaż akcji na rynku giełdowym, spadłaby wartość tych środków, więc wszel-
Troszeczkę jesteśmy w pułapce O F E w takim razie, tak?
tak, no, O F E spowodowały ze względu na swoją skalę jednak też i rolę na giełdzie taką sytuację, że jesteśmy skazani na to, żeby te środki były, ich dostępność rozłożona w czasie. I to rozwiązanie jest bezpieczne pod względem i prawnym, i takim właśnie no, ochrony wartości tych środków, bo będzie można z nich skorzystać po uzyskaniu wieku emerytalnego, no już swobodnie. Taki trochę był pierwotny cel reformy O F E, ale będą stopniowo te osoby, które będą przechodziły, więc to nie wywoła negatywnych skutków dla wartości tych pieniędzy.
Ale właśnie, panie prezesie, wspom- wspominał pan o opiniach konstytucjonalistów i też widziałem takie opinie. I na przykład w sytuacji, gdy będzie możliwa wypłata po osiągnięciu wieku emerytalnego, nie można wykluczyć, że te środki nie będą przeznaczone na cele emerytalne. No, nie można tego wykluczyć.
Znaczy, jeżeli jesteśmy po, po, na wieku emerytalnym, czyli nabyliśmy uprawnienia emerytalne, jesteśmy na emeryturze, więc otrzymujemy pieniędzy, wszystko, wszystkie nasze...
Ale emerytura to zawsze świadczenie dożywotnie, czy nie?
No nie, ale to są pieniądze, które otrzymujemy na nasze konto i wydajemy je w dowolny sposób. Jak kupujemy coś w sklepie spożywczym, to je, to, to
No tak, ale to jest to, co, co jest emeryturą? Czy, czy emerytura nie powinna być świadczeniem dożywotnim po prostu i tyle? Czy, czy jednak ten możliwość wypłaty, natychmiastowej wypłaty Piotr Kuczyński, tak znany, powiedział dzisiaj, jest przekonany, że nam powiedział dzisiaj, że większość pójdzie i wypłaci natychmiast te pieniądze i zużyje na bieżące potrzeby.
Tak, tylko być może pan Piotr Kuczyński nie analizował jednej rzeczy. Jaka jest, ile Polacy zgromadzili pieniędzy w O F E? I to jest tak, że połowa uczestników O F E ma mniej niż pięć tysięcy złotych, średnio mniej niż dwa tysiące. Czyli to jest średnio ekwiwalent jednej emerytury. Ja nie widzę żadnego ryzyka, że ta połowa osób wypłaci ten ekwiwalent jednej emerytury raz. Później kolejne...
Ale są tacy, co mają kilkadziesiąt tysięcy i będą mieli.
Nie, nie, ale to już powiem, jak to wygląda. Kolejne dwadzieścia procent to są osoby, które mają między pięć tysięcy a dziesięć, czyli też niewiele, relatywnie niewiele, bo to jest ekwiwalent kilkumiesięcznej emerytury. Osób, które mają powyżej piętnastu tysięcy jest dwadzieścia procent, a średnia dla, średni stan rachunku uczestnika O F E to jest niewiele ponad dziesięć tysięcy, czyli ekwiwalent mniej więcej czterech emerytur. I ja tutaj odbywam naprawdę wiele rozmów i każdy, kto usłyszał, jak wygląda tak realnie, ile, ile każdy Polak tam rzeczywiście ma tych oszczędności, to od razu zapominał o argumencie, że trzeba wypłacić z tego emerytury dożywotnie, bo wyobraźmy sobie, że rozkładamy kwotę piętnaście tysięcy złotych na dwadzieścia pięć czy trzydzieści lat. Nie ma to żadnego znaczenia z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa emerytalnego. Jak wypłacimy te pieniądze w ciągu jednego roku, będziemy tak samo bezpieczni.
No mi bardziej chodzi o zasadę.
Pamiętajmy, że tu, pamiętajmy, że tutaj jest jednak, ale popatrzmy na to też praktycznie, prawda? Oczywiście jest tutaj ZUS, który daje podstawowe bezpieczeństwo emerytalne. Pamiętajmy, że tylko część tej składki wpływała do O F E. No te statystyki pokazują, że tak naprawdę uczestnicy O F E nie mają aż tak dużo pieniędzy tam zgromadzonych na cele emerytalne. Być może jest jakieś grono osób, które ma większe środki rzędu trzydziestu do czterdziestu tysięcy, natomiast gro tego, tych pieniędzy, które są ze składek emerytalnych, jest w zusie i to ZUS będzie wypłacał tę emeryturę dożywotnią.
Rozumiem. Teoria kontra praktyka, bo ja mówiłem o zasadzie emerytalności jako świadczeniu takim dożywotnim, ale rozumiem. Idźmy dalej, panie prezesie. Opłata przekształceniowa piętnaście procent, dlaczego nie dziesięć procent na przykład, jak w I K Z E, podatek na koniec? Ja rozumiem, bo to jest efektywna stawka, tak? Taki był argument, ale macie swobodę ustalenia tego przecież w tym momencie.
Nie, znaczy tu, tu, tu chodzi o to, żeby... No nie, ale to chodzi o to, żeby być uczciwy w stosunku do wszystkich uczestników systemu. No, nie ma takiej świadomości rzeczywiście, stąd może takie reakcje, że nasze środki O F E są opodatkowane stawką P I T osiemnaście albo trzydzieści dwa procent, więc propozycja piętnastu, której odpowiada między piętnaście a szesnaście, to jest taka efektywna stawka opodatkowania naszych emerytur w zusie. Jest uczciwe, bo to jest wtedy mamy de facto obciążenie opłatami na takim samym poziomie.
A
A jeśli, a jeśli nie będzie podatku od emerytur za trzydzieści lat na przykład, jest pan w stanie to zagwarantować dzisiaj, że nie zmieni się system podatkowy?
tak, ale, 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 ale właśnie uważam, że to coś dobrze, co się odbyło, to ostatnie dwa lata po przedstawieniu tych propozycji no, odbyło się dużo debat. Oczywiście głównie konsultacje dotyczyły pracowniczych planów kapitałowych, ale temat O F E, no ja uczestniczyłem w bardzo wielu dyskusjach i też partnerzy społeczni podnosili argument, no nie, nie zostawiajmy tego na koniec w I K Z E, bo właśnie ktoś przyjdzie w międzyczasie i powie nie dziesięć, tylko pięćdziesiąt. I to jest przekonowujące przynajmniej dla mnie, żeby zamknąć ten temat raz na zawsze. Polacy, żeby wiedzieli, ile mają pieniędzy na takim indywidualnym koncie emerytalnym, żeby wiedzieli, że nikt tego nie opodatkuje, nie przeniesie nigdzie, to są ich oszczędności.
Ale jednak ten upfront, panie prezesie, kojarzy się z koniecznością finansowania wydatków społecznych w najbliższych dwóch latach i już, bo przecież nie będzie w takim razie zasilania z tego podatku P I T, jeżeli on się utrzyma w emeryturach przez lata, dla kolejnych rządów, które kiedyś tam będą funkcjonować, bo z tych pieniędzy nie będzie już podatku.
No <laughs> to, to też nie jest do końca tak, dlatego, bo znaczy tak, po pierwsze, że z perspektywy uczestnika O F E to warto powiedzieć, jest to dokładnie to samo, prawda? Matematycznie można pokazać, czy to piętnaście z góry, czy z dołu, tylko od całości razem z zyskami to jest dokładnie to samo, więc nie ma poszkodowania uczestników O F E. Z perspektywy finansów publicznych obniża to dzisiaj koszty długu, prawda? No to więc finanse publiczne emitują mniej długu, mniej od tego będzie w przyszłości odsetek i to nie jest prawda, że w przyszłości ktoś będzie miał mniej środków do dyspozycji, bo będzie mniejszy dług, prawda? Więc gdyby tego nie było dzisiaj, no to ten dług byłby po prostu wyższy. Obniża to potrzeby pożyczkowe w finansach publicznych.
To, to znaczy, że będzie można z, na przykład zmienić skalę podatkową, obniżyć podatki albo zlikwidować podatek od emerytur.
Tylko, <clears throat> tylko, tylko,
Są takie postulaty i będzie tak, że jedni zapłacą upfront teraz, czyli prowizję na wstępie, a potem się okaże, że ci, co pójdą do ZUS-u, będą mieli emerytury bez podatku.
ale, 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 ale znowu można każdy argument dać, tylko spójrzmy też na to w skali, prawda?
Dlaczego nie?
Jeżeli Ministerstwo Finansów zakłada, że nie wiem, dziesięć do dwudziestu procent zdecyduje się na ZUS, czyli do, na I K E przejdzie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, to tych aktywów, które trafią na I K E, od których potencjalnie naliczana byłaby ta opłata, będzie około tam powiedzmy stu trzydziestu miliardów, tak? stu trzydziestu, stu czterdziestu miliardów. Mówimy wtedy przy piętnastu procentach, że jesteśmy około tam, nie wiem, niecałych dwudziestu miliardów. To naprawdę z perspektywy finansów publicznych to nie jest żyć albo nie żyć. To nie są aż tak duże środki i ten wieloletni plan finansowy państwa zaprezentowany przez Ministerstwo Finansów też to pokazuje, że to jest mniej więcej, czy budżet będzie miał lekką nadwyżkę, czy będzie miał lekki deficyt. Nie, nie to jest tutaj najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby Polacy nie mieli iluzji, że mają jakieś oszczędności, które tak naprawdę nie, tworzy, nie, nie, nie były finansowane z dodatkowych oszczędności, tylko z naszej podstawowej składki emerytalnej.
Te pieniądze mają służyć celom emerytalnym. Jest niepewność co do przyszłości O F E, która obniża zaufanie, żeby wyjść z takiego koła zamkniętego i uporządkować, że Polacy mają trzy podstawowe rozwiązania emerytalne. Nasza emerytura w zusie, programy pracownicze w postaci P P K, gdzie możemy oszczędzać z pracodawcą, i programy indywidualne, prywatne. I tutaj intencją tego jest to, żeby upowszechnić I K E i żeby tam też to był jakiś motor do tworzenia nowych oszczędności emerytalnych, bo na koniec tego rozwiązania ma powstać silniejszy system emerytalny.
Czyli, ale to rozumiem, chodzi o to, żeby ludzie zobaczyli, a mam już to I K E, to coś tam wpłacę, tak?
A system...
Po prostu? Po prostu, tak?
Tak, tak, tak.
No bo to nigdzie, bo ja, tak, bo ja, bo ja nigdzie nie, nie, bo ja nigdzie nie widziałem mechanizmu, który ma zachęcić do kolejnych wpłat.
Mam jakiś kapitał początkowy de facto na to, na, na to I K E. No mechanizmem jest zwolnienie z podatku od zysków kapitałowych i dosyć wysoki limit wpłat, bo to jest czternaście tysięcy złotych.
No tak, tu, który jest, mhm, bo to jest, ale tak, tak, ale mówię o tych, którzy do tej pory, mimo że są te mechanizmy, jednak nie wpłacali na żadną z takich form.
Ale akurat I K E były, są najpopularniejszą formą oszczędzania, jest ponad milion kont.
Ale rozumiem, że zakłada, zakłada pan, że jak się komuś założy I K E, to on mając już ten, to I K E, będzie pamiętał, że warto tam coś włożyć, tak? To tak ma działać.
Tak, zasadniczym celem tych zmian, żeby wprowadzić te trzy rozwiązania, żeby to było przejrzyste i żeby system emerytalny był i indywidualne nasze bezpieczeństwo emerytalne było większe, przez to, że będzie w systemie więcej środków, żebyśmy mieli więcej środków na emeryturę.
A jeżeli ludzie uznają, że jednak lepiej pójść do zusu, bo tam ta waloryzacja taka wysoka, to jednak da więcej i pewniej, nie będą narażeni na ryzyko rynków finansowych. Punkt pierwszy. Punkt drugi. Nie możemy wykluczyć, że w, te, w toku prac, chyba że pan wie, że możemy wykluczyć, ktoś e, nie zaproponuje e, na przykład wprowadzenia dziedziczenia tych środków także w zusie. Bo to, bo to dziedziczenie jest w głównej roli.
No to jest tak, że ja uważam, że to jest zaleta takiej propozycji, że no nikogo się do niczego nie zmusza, tylko każdy może wybrać. No biorąc pod uwagę, że kiedyś obiecywano, że to jednak będą to z tego filara kapitałowego będą wypłacane nasze przyszłe emerytury, bo tak obiecywano w przypadku O F E. De facto to przekształcenie na I K E jest takie dokończeniem reformy zgodnie z jej pierwotnymi założeniami, bo to z O F E miały wypłacać w przyszłości niezależnie od zusu nam pieniądze na, na, na emeryturze, które miały te, powstać te, te, te zakłady.
Nawet nie O F E, tylko zakłady emerytalne, które miały powstać. Tak, tak.
Natomiast Polacy mają wybór, każdy może indywidualnie zdecydować, z którym rozwiązaniem czuje się bezpieczniejszy.
A powie pan, które jest lepsze pańskim zdaniem? I K E czy ZUS?
Znaczy, znaczy ja mogę powiedzieć za siebie, no ja się zdecyduję na I K E. Nie mam nawet właśnie w tej chwili I K E, to trudno, może głupio się przyznać, że szewc bez butów chodzi. Natomiast właśnie będzie to okazja taka, będę miał tam jakiś kapitał początkowy, będę
A w jednym z wywiadów mówił pan wcześniej, że w poprzednim rozdaniu wybrał pan ZUS, prawda? Jak był demontaż O F E.
Wybrałem dlatego, bo mówiłem o tym, że tamten wybór był kompletnie fałszywy.
To znaczy tam nie było wyboru, bo w dwa tysiące trzynastym roku rozwiązanie polegało na to, ok, możesz dwa dziewięćdziesiąt dwa wpłacać sobie dalej do O F E, no ale i tak na dziesięć lat przed emeryturą środki z tego O F E idą z powrotem do zusu. Więc to była likwidacja filara kapitałowego, bo filar kapitałowy polega na tym, że zgromadzone przeze mnie pieniądze służą mi później wypłacie na emeryturze, a te środki, nie wypł-, jak ja przechodzę na emeryturę, już dawno posłużyły na wypłatę innych emerytur.
Mhm.
Dlatego ten wybór był całkowicie iluzoryczny.
A, a właśnie, przy okazji, przy okazji wprowadzono wtedy suwak, pan krytykuje teraz tamte rozwiązania, a przecież suwak miał za, ma bronić czy broni przed gwałtownymi zmianami na rynkach finansowych na, w ostatnim etapie.
Tu jest realny wybór. Moim zdaniem nie miał bronić przed niczym, poza tym, żeby przesuwać te pieniądze do zusu.
No ale przesuwał jednocześnie, jednak jakoś bronił, no bo gdyby y, komuś się zdarzyła bessa, to...
Można było zrobić subfundusz. Można było zrobić subfundusz.
Mhm, rozumiem.
Nie chodziło to o to, żeby zlikwidować filar emerytalny, tylko na plasterki, prawda?
Mhm.
Przejąć połowę środków, przejąć suwak. Ale takie rozwiązanie powoduje, że powstał jakiś, mówię, potworek, którym dzisiaj są O F E w systemie emerytalnym, łącznie z tym dziedziczonym zapisem, subkontem w zusie. Polacy mają jakieś iluzje pieniędzy, że jest filar kapitałowy, ale jak przychodzą na emeryturę, tych pieniędzy już dawno nie ma i trzeba to uporządkować.
Dobrze, ale to dlaczego, dlaczego, dlaczego przy przejściu z O F E do zusu, jeżeli ktoś tak się zdecyduje, te pieniądze nie pójdą na jakieś subkonto właśnie z dziedziczeniem?
Dziedziczenie subkonta zapisu księgowego w zusie jest kompletną aberracją w systemie emerytalnym. To nigdy nie powinno było się zdarzyć.
Mhm. A dziedziczenie w systemie emerytalnym środków z O F E nie było aberracją?
No ale przynajmniej za tym są jakieś pieniądze, prawda?
Mhm.
Za tym przynajmniej są jakieś e, aktywa. A tak naprawdę na czym to rozwiązanie polega? Że my dziedziczymy zobowiązanie państwa do wypłaty nam emerytury, który ktoś finansuje dzisiaj z bieżącej składki. Tam nie, nie stoją za tym żadne realne aktywa.
Mamy jeszcze czas, panie prezesie?
Tak.
Mamy, zaraz z tego będziemy musieli podcast zrobić, ale, ale nie, no jest tyle ciekawych rzeczy w tym, że po prostu ja jednak porozmawiamy jeszcze chwilę. Na przykład mam już I K E, będę miał I K E bis, tak? I teraz mam jeden limit, w tym roku czternaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć i dwie różne instytucje.
Tak.
No bo dwie różne, kto będzie pilnował tego limitu?
Nie no, plan jest taki, żeby <clears throat> w pewnym momencie te I K E można było połączyć i, no i będzie taki obowiązek, że wybieramy, że możemy w ramach limitu wpływa, wpłacać na jedno albo na drugie.
A, na jedno albo na drugie, tak? Nie ma tak, że będę miał, aha, w ten, w ten sposób. Czyli de facto pojawienie się tego sub, sub I K E będzie oznaczało scalenie tego I K E, tak, docelowo.
Nie, no nie.
A, ale znaczy, będzie miał jakiś czas na to, żeby wybrać, czy to...
Znaczy to będzie decyzja każdego, nie, znaczy nie będzie żadnego obowiązku. No oczywiście to są szczegółowe rozwiązania, które będą,
Ale będę mógł płacić tylko na jedno I K E, tak? Na jedno z tych dwóch.
znaczy w ramach jednego limitu.
W ramach, no dobrze, w ramach jednego limitu, ale nie będę mógł wpłacić trochę na I K E, a trochę na I K E bis.
No to jest pewnie temat tak bardzo szczegółowy na etap konsultacji społecznych. Czy da się technicznie i też z instytucjami, czy da się technicznie ewidencjonować, żeby ten limit kontrolować?
No to jakiś informatyczny koszmar się zaczyna z tego robić, tak?
No właśnie, no żeby...
No dobrze, a jeżeli mam I K E w banku na rachunku oszczędnościowym i teraz dostaję O F I, gdzie są prawie same akcje, to co ja będę miał na tym rachunku oszczędnościowym?
Nie, nie, jeżeli mam dzisiaj I K E, no bo mogę sobie, mogę mieć dwa I K E, mogę mieć tamto, z której pochodziły środki, one będą pracowały i mogę mieć to dalej w banku.
Mhm. Mhm. No dobrze, dalej w banku, ale to w tym mam I K E zasadniczo, powtarzam pytanie, na rachunku oszczędnościowym. I teraz mamy to, depozyty, tak.
Tak, no depozyty.
I teraz mamy zmianę, O F E zamienia się w O F I, w otwarte fundusze inwestycyjne. No i muszę mieć to subkonto w I K E. To będę miał
Nie, nie, ale to, to będą dwa, bo to będą prowadziły zupełnie inne instytucje finansowe, bo to ja to podkreślam, to nie jest likwidacja otwartych funduszy emerytalnych, to jest naprawdę ich przekształcenie, czyli P T E zamienią się w T F I, O F E za fundusze inwestycyjne, ta sama instytucja zakłada jakby drugie I K E, tak?
instytucje. Okej, to będę miał dwa. Tak, rozumiem. Będę miał, czyli będę miał dwa I K E. Będę miał dwa I K E i jeden limit.
Tak.
No i wracam do pytania, kto będzie pilnował tego, jak mam ten limit wykorzystać.
Znaczy po pierwsze, no to sami powinniśmy tego pilnować, natomiast no to są bardzo szczegółowe kwestie.
To fiskus będzie po prostu w rozliczeniu, my sami będziemy musieli pilnować i potem...
To, to jest bardzo szczegółowa kwestia i y, z tego, co ja się orientuję, były, są dwie możliwości, no albo że trzeba wybrać, że mogę wpłacać na jedno, albo jakiś system z tyłu ewidencjonowania i pilnowania tego limitu.
W jednym z wywiadów powiedział pan, na I K E będzie można w kilka lat wyrobić o kilkaset złotych lepszy wynik. Znaczy to nie są, to jest cytat z tekstu, nie wiem, czy pan to powiedział, co to znaczy.
Nie powiedziałem tego.
Co, a, a.
No to tutaj wyjaśniałem to z dziennikarzem Onetu. To był jakby taki wstęp do artykułu, którego ja nie powiedziałem, tego nie ma w moich wypowiedziach. Ja powiedziałem tylko to, że jeżeli weźmiemy pod uwagę, że środki nasze w, w, w zusie, jeżeli są wypłacane podczas w, w formie emerytury, są opodatkowane osiemnaście procent, a tu jest stawka zryczałtowana piętnaście procent, to de facto każdy uczestnik jest, można powiedzieć, nawet do przodu na I K E. Natomiast nie mówiłem tego w odniesieniu do stóp inwestycyjnych, no bo jak wiemy, oczywiście inwestycje wiążą się z ryzykiem. Natomiast to rozwiązanie też nie powoduje, że ryzyko z perspektywy osoby uczestnika O F E będzie rosło. Ono będzie stopniowo spadało, bo ta część składki, która jest zainwestowana na rynku akcji, ona się nie zmieni. Dalej to będzie tyle samo, co więcej, co roku tam jest plan, żeby to spadało o dwa i pół procenta.
Jeszcze, jeszcze dwa zdania o skutku dla e, giełdy, dla rynku kapitałowego, bo opinie, znów, jak to opinie są różne e, i to nie tylko wspomniany analityk Piotr Kuczyński e, mówi o tym, że efekt będzie raczej słaby, tak? Już nie katastrofalny, ale słaby, no ale faktycznie z O F E coś trzeba, trzeba sobie jakoś z masą tych pieniędzy zainwestowanych w akcjach poradzić. Na przykład ja będę miał I K E, to nowe I K E, i będę chciał, nie mogę tych pieniędzy wypłacić, ale chciałbym zainwestować te pieniądze w jakiś produkt bezpieczny, w obligacje, w jakieś I K E obligacyjne. Też nie będę mógł tego zrobić?
Tam jest, jest, jest planowany taki okres przejściowy, prawda, że te fundusze tak, O F E będą przekształcone w fundusze akcyjne i stopniowo będzie to spadało w długim okresie, dziesięciu piętnastu lat, kiedy no, ta polityka nie będzie bardziej zrównoważona i w tym czasie no, nie będzie można tych środków nagle gdzieś przenosić między innymi strategiami, bo właśnie spowodowałoby to potężne ryzyko dla utraty wartości tych środków.
Bo, bo to będzie szkodliwe dla giełdy? Coraz mniej, tak. No. Mhm.
Ja uważam, że to jest najlepsze z możliwych rozwiązań,
Ale wie pan, panie prezesie, to jest znowu pytanie o tą prywatność, bo ja rozumiem, że nie wypłacamy wcześniej pieniędzy, bo one mają cel emerytalny, ale dlaczego ja nie mogę w trakcie zmienić polityki inwestycyjnej czy instytucji?
no, żeby chronić wartość tych środków, bo jeżeli byłoby dopuszczone, że można, znaczy instytucje można zmienić, ale w ramach tej samej strategii inwestycyjnej, bo gdyby dopuścić, że nagle te fundusze nie stają się akcyjne, tylko obligacyjne, to warszawska giełda tego nie wytrzyma, prawda, dziesięciu czy piętnastu miliardów, czy trzydziestu miliardów podaży akcji, więc do, trzeba podchodzić do tego bardzo w sposób odpo-, odpo-,
No to ktoś spyta, nos dla tabakiery czy tabakiera dla nosa? Kto się tutaj liczy? Warszawska giełda czy przyszli emeryci?
no ale nie, no właśnie przyszli emeryci, czyli trzeba chronić wartość tych środków. No, trzeba przez dwadzieścia lat narósł jakiś kapitał zainwestowany na giełdzie, więc teraz potrzeba są w długim okresie ten, tą politykę bardziej zrównoważyć. Natomiast chciałem powiedzieć, że to jest najlepsze rozwiązanie też z perspektywy rynku kapitałowego, bo a, nie mamy O F E, które no, są dla wszystkich ryzykiem, tak? Ja też jeżdżąc po inwestorach na świecie tylko słyszę, no co z przyszłością O F E, czy ktoś tego kiedyś nie zabierze, nie znacjonalizuje. Ten temat jest raz na zawsze e, e, przecięty. Z O F E do ZUS-u netto co roku odpływa około trzech do czterech miliardów dzisiaj. Jeżeli będzie te dwa i pół procent co roku też obniżany próg, to to jest mniej więcej ekwiwalent, też około trzech do czterech miliardów, więc tu się nic nie zmieni, ale mamy możliwość, że pojawią się nowe oszczędności w ramach I K E i wystarczy, że dziesięć procent uczestników, posiadaczy I K E zdecyduje się odkładać po kilka tysięcy złotych rocznie, to są miliardy złotych, plus mamy środki, które wpływają z pracowniczych planach kapitałowych i są domy maklerskie, które już dokonały takich szacunków wpływy na, na, na rynek kapitałowy i ewidentnie on pokazuje, że kilka miliardów netto środków wpływa. Natomiast co do ostatecznego wpływu na rynek, no to najlepsza jest reakcja rynku. I teraz jak popatrzymy, że rynek obligacji znacząco się umocnił po tych propozycjach, to jest spadek rentowności asset swapów i jeżeli popatrzymy, że rynek akcji powiedzmy za, zareagował neutralnie, to ja absolutnie się nie zgadzam z opiniami, że to jest koncepcja zła, bo moim zdaniem rynek jeszcze nie wierzy do końca, czy to się wydarzy, nie wie ile osób przejdzie do zusu, ale jak już to będzie wiadomo, to absolutnie zniknie niepewność, która powinna się pozytywnie przełożyć na wycenę rynku akcji i wartość tych środków O F E.
Mhm. Paweł Borys, prezes Polskiego Funduszu Rozwoju. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.